Dziś pokażę Wam krok po kroku, jak wygląda cały proces pigmentacji ust. Krok pierwszy. Konsultacja. Na początku wykonuję szczegółową konsultację, podczas której omawiam z klientką jej oczekiwania oraz preferencje dotyczące koloru i kształtu ust. Ważne jest, aby ustalić, jaki efekt chcemy osiągnąć. Czy ma być to subtelne podkreślenie naturalnego kolorytu, czy może być bardziej wyrazisty efekt. Krok drugi. Przygotowanie do zabiegu. Przed przystąpieniem do zabiegu usta są dokładnie oczyszczone, w zależności od potrzeb. Może być również nałożony znieczulający krem, aby zapewnić komfort w trakcie całej procedury. Przed przystąpieniem do zabiegu wykonuję rysunek wstępny, aby pokazać klientce, co mogę poprawić, skorygować i ulepszyć. Dobór koloru. Na tym etapie dobieram odpowiedni odcień pigmentu, który najlepiej będzie pasował do klientki. Dzięki temu efekt końcowy będzie wyglądał świeżo i naturalnie. Krok czwarty. Przeprowadzenie zabiegu. Zabieg polega na wprowadzeniu pigmentu pod skórę za pomocą specjalistycznego urządzenia. Proces ten jest precyzyjny, a ja staram się zachować naturalny kształt i kontur ust. W trakcie zabiegu można odczuwać lekkie pieczenie, jednak dzięki zastosowanemu znieczuleniu ból jest minimalny.
Krok piąty. Pielęgnacja po zabiegu. Po zakończeniu zabiegu usta mogą być lekko opuchnięte i zaczerwienione. Udzielam wskazówek dotyczących pielęgnacji, zalecając unikanie słońca oraz stosowanie odpowiednich maści nawilżających. Ważne jest, aby nie dotykać ust, nie stosować kosmetyków przez kilka dni po zabiegu. Krok 6. Efekt końcowy. Pełen efekt makijażu permanentnego ust widoczny jest po kilku dniach, kiedy obrzęk ust zniknie, a kolor się ustabilizuje. Usta nabierają naturalnego blasku, a ich kształt jest podkreślony. Dobrze wykonany makijaż permanentny nie tylko pięknie wygląda, ale również pozwala na ukrycie śladów po opryszczkach, przywracając pewność siebie. Makijaż permanentny ust to świetna inwestycja w urodę, która pozwala cieszyć się pięknym i świeżym wyglądem przez długi czas.